Jeśli chodzi o zawrócenia z Niemiec, i tutaj też tę sprawę jakby zamknąć, bo padały tutaj też pytania chyba ze strony któregoś z posłów Konfederacji, nie, nie zanotowałem nazwiska. Czy dlaczego nie wprowadzamy kontroli po naszej stronie na granicy z Niemcami, zakładając, że i z Niemiec mogą do nas nielegalnie przechodzić, przechodzić yy, yy, migranci? Bardzo precyzyjnie oceniam i kalkuluję wspólnie z rządem, jakie konsekwencje negatywne dla mieszkańców Polski przyniesie zablokowanie częściowe lub całkowite granicy z Niemcami yy, jako odpowiedź na tę częściową kontrolę ze strony niemieckiej. Bo oczywiście łatwo, to, nie, to nic nie kosztuje w sensie politycznym, wręcz przeciwnie. Gdybym kierował się wyłącznie interesem politycznym, to byśmy powiedzieli, blokujemy granicę, decyd, koniec, nie ma problemu. Ale dobrze wiecie, co to znaczy dla Polek, Polaków mieszkających w strefie nadgranicznej, jak wiele Polek i Polaków mieszka w Polsce, pracuje w Niemczech lub odwrotnie. I to chcemy uniknąć perturbacji i kłopotów dla setek tysięcy ludzi, od Dolnego Śląska po Szczecin. Ja y, poinformowałem naszych sąsiadów, nie tylko Niemców, także inne państwa, z którymi sąsiadujemy, że jeśli y, sytuacja na granicy, jeśli presja, ona nie jest duża, zaraz powiem, na czym polega ta presja przez was tak rozdmuchiwana, ale ta realna presja nie jest zbyt duża. Nie zawaham się podjąć decyzję o wprowadzeniu czasowej kontroli także na granicy z Niemcami. Jest bardzo prawdopodobne, że jeszcze tego lata takie częściowe kontrole na granicy z Niemcami wprowadzimy. Spadek zawróceń z Niemiec w porównaniu do ostatniego roku waszych rządów to jest spadek o dwadzieścia sześć procent. Praktycznie wszystkie zawrócenia z Niemiec do Polski dotyczą tych, którzy dostali od was wizy i zezwolenia na pracę w Polsce, bez uprawnienia do pobytu w innych krajach Unii Europejskiej. Jeszcze raz przypomnę wam pana Czaputowicza. Wpuszczaliśmy ich bez żadnej blokady i przepychaliśmy do Niemiec. Wasz minister spraw zagranicznych. Słyszeliście to, czy, czy, to, czy ja byłem jedyny w Polsce, który słyszał wypowiedź waszego ministra w telewizji? I płacimy tego konsekwencje. Nie będzie, nie będzie żadnych liberalnych zasad na granicy z Niemcami. Uprzedzałem także nowy rząd kanclerza Merza, że ze strony polskiej będziemy bardzo krytycznie i bardzo szczegółowo kontrolować każdą próbę przesłania do Polski jakiegokolwiek migranta. I stąd między innymi dzisiaj tych zawróceń z Niemiec do Polski jest o jedną czwartą mniej niż za waszych czasów.